Nie, ulubiony rodzaj filmiku.
You know what? Fuck it.
No nie mogę. I tak mnie śmieszą takie filmiki, jak gdyby nie będę tutaj komentować niczego, po prostu zabawne to jest.
You know what? Fuck it.
Zostawmy to chwilą śmiechu po prostu. Nie mogę przestać tego oglądać, dobra. Mnie zawsze zastanawiało, jak to wygląda właśnie, jak konie lecą samolotem, nie? Jakby na pewno muszą być ostro naćpane, no bo to stres jest na pewno przeogromny. Ale też w sumie jestem ciekawa, jak to wszystko w środku wygląda. Czy faktycznie te konie są tak przyćpane, że po prostu do nic się nie ma jak stać, no bo są przyćpane. No bo to jest i dźwięki w samolocie i wszystko. Jak to konie w ogóle znoszą. Ciekawa sprawa w sumie. <laughs> To jest kolejna rzecz, przez którą nie rozumiem koni. W sensie rozumiemy, nie? No bo lepiej uciec niż dać się zjeść. Wiadomo, że lepiej zareagować, uciekać niż czekać, żeby coś tam zeżarło tego konia, no nie? Jakiś drapieżnik. Aczkolwiek, nie wiem, jeździ się tyle razy w tereny, koń widzi na przykład jedną rzecz milion razy, on i tak się i potrafi wystraszyć, nie? O, wiecie co? Najgorsze, co może być, co wam się może przytrafić, jeszcze najgorsze, no jedna z gorszych rzeczy, kiedy koń wam się położy. I wiecie co? Sam fakt to, że się położył, to jest śmiesznie i zabawnie, ale już nie jest zabawnie w momencie, kiedy macie drogie siodło. Zresztą nieważne, ile to siodło kosztowało, zawsze siodło powinno być drogie, dopasowane do konia i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli ten koń wam się położy i dupnie wam terlica, nie możecie w takim siodle jeździć, trzeba to naprawić, więc jeżeli ten koń, wiecie, pacnie się, a koń wcale lekki nie jest, więc ta terlica pójdzie. Więc śmiech śmiechem, nie? Ale <laughs> to łzy w oczach, żeby nie uszkodzić siodła. O, dopasowanie siodełek. No to sobie pooglądamy. Możecie sobie właśnie popatrzeć na te piękne obrazki, które najczęściej, no bardzo często widzimy w szkółkach, że właśnie te siodła wyglądają tak, jak nie powinny wyglądać, także patrzcie sobie, jeżeli widzicie takie siodła, w waszych szkółkach, no to uciekajcie. Miejcie na wgląd, oglądajcie sobie różne filmiki, jak siodła powinny być dopasowane. Wiadomo, że na początku niestety nie będziecie w tym znawcami, no nie? Ale dobrze mieć jakieś chociaż minimalne pojęcie, co nie powinno wyglądać. Tak samo, jeżeli konia obciera kłąb czy coś, a tam jest wkładany ręcznik albo cokolwiek innego, żeby koń się nie obcierał, uciekajcie, gdzie pieprz rośnie, bo taki koń, słuchajcie, po prostu cierpi, nie? W trakcie jazdy, to nic przyjemnego. Chodzić kilka godzin, kilka razy dziennie w niedopasowanym siodle, bo to jest coś strasznego. To też prowadzi do kontuzji, moi drodzy, jak coś. Niedopasowane siodła. Cytryna? Ale piękną łocka ma. Ale ocka ma ładne. Zjadł cytrynę. Tylko nie mogę cytrynę jeść. Ja nigdy się nie zastanawiałam, czy koń może <laughs> zużyć cytrynę. Możecie dać znać w komentarzach, co wy researchowaliście w internetach. Czy koń może zjeść cytrynę? Ja nie wiem, czy to taki dobry pomysł. To chyba nie jest dobry pomysł, żeby koń zjadł cytrynę. Ale on nawet nie chciał jej wypluć. Patrzcie to. On sobie ją zjadł. Internet to dziwne miejsce, naprawdę. Mam duże wątpliwości, czy to bezpieczne dla tego konia. <laughs> Nie no, powiedzcie, że to nie jest super. Czemu u nas nie ma nigdzie takich konkursów na przebieranki? No przecież to jest super. Przecież jaką furorę by to zrobiło. Mega to jest. Nigdy nie widziałam, żeby w Polsce było coś takiego organizowane. Nigdy nie widziałam wydarzeń ani niczego. Przecież jakby było coś takiego, to ja bym tam była pierwsza. Choćby nawet ponagrywać, popatrzeć, jak to wygląda. No przecież super. Matko jedyno. Jezus, dobrze, że się kobicie nic nie stało. Ale wiecie co? No właśnie największy jest potem taki duma i tego wszystkiego, no nie? Kiedy na przykład faktycznie, no nie są to problemy zdrowotne, powiedzmy sobie, najpierw to wykluczamy i dochodzimy do jakiegoś takiego momentu, w którym, wiecie, koń, który, wiecie, robi jakieś brzydkie rzeczy, nauczył się jakichś dziwnych, brzydkich rzeczy i potem możemy na luzie, wiecie, luźna wodza, na oklepik jechać gdzieś i po prostu ten koń jest, wiecie, no bezpiecznym koniem, jest wszystko super, to jest najlepsze uczucie na ziemi. <laughs> Zabawne.
O, ale to fajnie, bo tutaj ktoś napisał, że po tym całym zdarzeniu został wezwany weterynarz, żeby sprawdzić konia. Także propsujemy <laughs> nagranie. Okej. I wiecie, co wam teraz powiem? Pamiętacie, jak ja wam mówiłam, że ja w wolnej chwili czy coś jak ten, to lubię sobie pograć w Alicję. W koniki w Alicję, no nie? I ostatnio coś tam się podziało, że chyba serwery, czy coś tam się zaczęło psuć. Osoba, która się tam, czy tam osoby, które się tym zajmowały, jakoś tam nie mają czasu, czy się pochorowała, coś się tam podziało. No i ogólnie gra nie działa. Także szkoda, że nie działa. I nie wiadomo, czy w ogóle kiedykolwiek wróci. No, teoretycznie ma wrócić, coś tam mówili, ale no wiecie, oni nie zarabiają za tą grę, więc równie dobrze mogą to zostawić i to już nigdy nie wróci. Szkoda, szkoda, szkoda. Matko, jedyno. No, niezła szkoła przetrwania, ale słuchajcie, zdarza się tak, no, że jakby... Zresztą tutaj takiego mamy dzieciaczka malutkiego, który jeszcze, wiecie, uczy się wszystkiego, więc no, zdarzają się takie akcje i powiem wam śmieszną sytuację. Sama jak rok temu, 2 lata temu jeździłam jeszcze w różne miejsca sprawdzać, żeby coś pojeździć, to sama przeżyłam taką sytuację. Co prawda ja nie zleciałam, ale było blisko. I to jeszcze z własnej winy, z własnej prośby, bo ja tak jechałam, jechałam i wiecie, czułam też, że ten koń trochę zwalnia i nie sądziłam, że ten koń będzie na tyle inteligentny, że moją łydę stwierdzi, że wiecie, że skaczemy. Nie? Ja miałam taką, wiecie, myśl, że mamy to skoczyć, a koń stwierdził, dobra, to skaczemy teraz, nie? Wiecie, półtorej fulii przed przeszkodą, więc to też był skok życia. O matko, no. Wiecie, co jest najgorsze? Że w momencie, kiedy wam walnie adrenalina, to często nie czujecie tego faktycznego bólu i dlatego zawsze jak ktoś spadnie, nie wolno go podnosić. Osoba musi sama wstać, bo w tej adrenalinie może nie czuć na przykład, że złamała sobie rękę albo nogę. Jak wy pociągniecie za coś i na przykład okaże się to uszkodzone, to możecie coś poprzestawiać, no nie? I będzie jeszcze większa tragedia, dlatego tutaj trzeba uważać, bo adrenalina potrafi nieźle namieszać w tym wszystkim. <laughs> O kurna. <laughs> Ej, wiecie, co mi się przypomniało? Przypomniała się sytuacja, kiedy właśnie bardzo identyczna sytuacja, tylko że ja jeździłam sobie na placu, słuchajcie, i właśnie tak sobie o, wsiadłam jolo i pomyślałam sobie, że no ciekawe jak to by było, jakby koń pode mną zadębował i wtedy zaczęłam trochę myśleć o tym, że o, może nauczę bajaderkę dębowania, no nie, bo to było jeszcze wtedy, kiedy bajaderka była w czasach świetlności, jeszcze była, wiecie, jeszcze nie wydarzył się wypadek.
I fun fact, nie zauważyłam, że konie, wiecie, były spuszczane. No i konie zostały spuszczone. Ja byłam na padoczku i mój koń autentycznie zrobił coś bardzo podobnego, no nie? Nie dość, że wysadził mi z krzyża, to jeszcze zadębował. No, a ja jakimś magicznym sposobem nie spadłam. Ale pamiętam to do tej pory i to jeszcze tak jak głupia myśl, nie wiecie, jechałam tak w aucie, tak mówię, że kurde, nauczę bajaderkę dębowania. Ciekawe, jak to by było sobie zadębować na koniu. Mój koń tego samego dnia zrobił dosłownie coś takiego, nie? Bo widział konie, że przelatują obok. I słuchajcie, to jest <laughs> bardzo fajny filmik, w sensie bardzo fajny filmik. Jak macie konia, że chce się podrapać czy coś, to nie powinniśmy, wiecie, bo najczęściej to jest takie, że o, nie zatrzymuj się, idź, nie drap się albo coś. Wiecie, jak koń nie próbuje się wam położyć, to jest najważniejsze <laughs> słowo klucz. Jeżeli chce się tylko podrapać, to wiecie, nie ma problemu, żeby temu koniu nie pozwolić. Coś go swędzi, to właśnie <laughs> fajnie mu to umożliwić, żeby się, wiecie, koniczek drapnął. <laughs> O, Jesus. No dlatego wszystkie straszaki, straszne rzeczy, folie i tak dalej, najlepiej mimo wszystko najpierw robić to z ziemi, bo wtedy jeżeli koń odpali, to wy nie będziecie sprawdzać podłoża po prostu. To jest większa szansa ogólnie.
This is all I got. This is all I got.
I słuchajcie, jak bajaderkę miałam, w sensie jak ją kupowaliśmy, to ona właśnie jak bardzo miała podobną grzywkę po prostu, że też właśnie praktycznie nic nie rosło i do tej pory już urosła co prawda, ale jest taka przerzedzona, nie? Że jakby nie wiem, czy coś się stało, czy ktoś kiedyś se wytarła, czy po prostu genetycznie ta grzywka nie bardzo chce rosnąć, ale wyglądała bardzo podobnie, prawie jej w ogóle nie było.
Are you hungry? You tap dancing?
Ej, słuchajcie, widzieliście? Widzieliście moją winę? Przez chwilę byłam uśmiechnięta, dopóki nie spojrzałam w dół. Co jest? Co jest?
Are you hungry? You tap dancing?
Czekajcie, próbuję ogarnąć sytuację, o co tu chodzi, ale to nie jest, nie wygląda to dobrze.
Are you hungry? You tap dancing?
O, zobaczmy komentarze. Buty zapewniające większą przyczepność. O nie, tutaj mamy... Co? To są naturalne kopyta, ona jest ciężkim koniem. Nie, dobra, ciężko się tutaj w ogóle czegoś dowiedzieć, o co chodzi. Ktoś tam napisał, że są naturalne kopyta. Nie, dobra, jak ktoś wie, o co chodzi, to możecie mi dać znać, bo to wygląda fest niezdrowo i jakby mój mózg... Pierwszy raz coś takiego widzę. Wiecie, różne rzeczy widziałam, ale żeby takie... Wątpię, że to w jakikolwiek sposób jest zdrowe. A nawet bym powiedziała, że bardzo niezdrowe.